I got several. Bitch, I fuck with devils. I'm a rebel. Big titty goth bitch, I got several. Yeah.
Yy, powinno się nagrywać. To witam serdecznie z tej strony Fifacz Podłoga T V. Yy, to będzie mój taki jakby kanał, który będę cały czas rozwijał. Będę wrzucał pewnie dużo filmików. Starał się wrzucać, znaczy, i jakby część filmików pewnie będzie z Minecrafta, ale to jeszcze nie wiadomo. Też będę inne gry pewnie wrzucał, jak prawie każdy. Yy, a i tak w ogóle to gadam sobie z kolegą.
Siema, siema.
Hmm, hmm. Generalnie gram sobie w Minecrafta na trybie Skyblock na serwerze Star M C. Polecam, w sumie jest fajny ten serwer.
W sumie.
Yy, w sumie, nie no, jest ładny ten, yy, fajny.
Aha.
Generalnie to będę, nie wiem, opiszę najpierw, nie wiem, mm, pokażę całą, o, pokażę tą całą wyspę. Wszystko budowałem ja, bez żadnej pomocy, jak są cztery osoby dodane, to większość awków. Yy, to tak, no to zacznijmy od tego. Tutaj mamy jakby mm, generator stone'a, czyli że jak po prostu sobie stajesz i tak kopiesz i tyle. Tutaj jest plantacja y, drzew. Tutaj pan Wiesiek sobie tu stoi i sobie, nie wiem, stoi i patrzy, czy wszystko, ga-, y, czy wszystko gra.
Plantacja. Plantacje.
Y, tutaj mamy jakby mm,
Plantacje.
o plantację, plantację borówek, brodawek, no ja mówię brodawek, yy, który nie, których w sumie nie wiem, po co ja zasadziłem, ale po coś.
Brodawek.
Tutaj mamy pianino w wykonaniu mojego kolegi, którego dzisiaj zrobił, ale to strasznie dużo miejsca zajmuje, bo tu muszę zniszczyć.
Mm.
Yy, o, tutaj dzisiaj robiłem jeszcze taką fontannę, która jakby miała wyjść, ale trochę chyba wyszła, ale jest za duża, bo tutaj to, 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 to... Nie.
Hm.
Alan, dobra, wychodzimy. Tutaj mam, tutaj miałem generator stone'a też, ale zniszczyłem go, bo tak miało być. Tutaj mam swój własny sklep, który budowałem ostatnio i tutaj mamy diamenty, emeraldy, patyki i takie różne pierdoły.
Yy, no tutaj żelazo i to. Tutaj mamy oceny ludzi, którzy dali mi jakby ocenę tej całej wyspy. Tutaj mamy siedem na dziesięć, osiem na dziesięć, osiem i pół na dziesięć. I Mikalo dał dziesięć na dziesięć i Niko dał dziesięć na dziesięć. Yy, to teraz tak, tutaj mam następną plantację. Tu miały być jakby zboże, ale tu, pra-, tu pracuję nad tym, żeby to się samo napraw-, robiło i tu, tu wszystko jest. Tutaj następna jest plantacja borówek, które robiłem dość chyba wczoraj. To jest mój pies obronny. Hmm. Tutaj mamy w sumie sobie jakby plantację marchew, żeby mieć co jeść i sprzedawać. O, i teraz przejdźmy do jakby największej rzeczy na tym moim skyblocku, czyli mob spawner, który jest wydajny, ale rzadko kiedy się moby respią, bo nie wiem w sumie, ale to robi mój kolega, który teraz rzadko gra. Yy, no wiem bardzo.
To bardzo wydajne ci powiem.
Yy, tutaj mamy enchant na trzydziesty level. Hmm, fajnie. Tu mamy jakby spawnery krów i z niego dostajemy żywność i sprzedajemy je na targu w sklepie. Tutaj w sumie to miały być owce, ale tu... Ej, są, to co tu robi królik? Aha, okej. Nie wnikam. Yy, tutaj miał być zbiornik nieskończoności wody, ale nie wiem, po prostu tak tu teraz jest. Tutaj idziemy do mojej magazynowni. Obraz dwóch wieśniaków. Bie-, wieśniak. Tutaj mamy ender chesty, które mają trochę miejsc. Tutaj skrzynie, złoto. O Jezu, ile ma itemów. Y, tutaj jakieś... A, i tutaj robiłem pewnie... To robiłem po to, żeby tu, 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 tu zamurować. Żeby mógł tam sobie wchodzić. I teraz tak... Yy,
Ale kryjówa.
prawda. Yy, w sumie to generalnie ja pewnie będę już, nie wiem, w sumie yy, jakby to powiedzieć, to można sobie...
Fałsz.
O kurde, zapomniałem sobie co powiedzieć. <laughs> Yy, właśnie, nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy.
Właśnie idziemy sobie tutaj, przechodzimy sobie tu, wchodzimy. I tu co prawda sobie jakby jest lapis, lazyrut. I to niby lazyryt, dobra.
Lazyrut.
Tu się tak niszczy się woda wylewa jakby to cały ten. Teraz gdzie ja to mam? Yy, o shit. Yy, dobra, to zamuruję to. Tutaj się tak leci w dół. Tak tutaj jest zamurowane, żeby to później tak leciało tu i zbierało. Tutaj tego, to, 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 to jeszcze nie działa, bo tutaj nie robiłem, ale będę pewnie robił niedługo. I tak, pewnie będę kończył sobie ten odcinek i jutro wrzucę następny, w-, jakoś pewnie z popołudnia albo nie wiem. Więc ja będę kończył, y, ten filmik, więc siema, do następnego.